Jak co rano biegam, witaj, witaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Cieplicach. Spotkałam wspaniałe panie, które są mega aktywne i są właśnie stąd, są miejscowe. Ja akurat jestem przyjezdna i postanowiłam panie zapytać, czy w ogóle się nie nudzi mieszkanie w tym miejscu, właśnie w Cieplicach. Proszę powiedzieć.
Nie, nie można się nudzić, dlatego że my codziennie biegamy, bo chodzimy w zasadzie. Ciągle poznajemy nowe miejsca, nowe ścieżeczki.
Jest cudownie.
Jest cudownie i to nie tylko tam trzeba chodzić w Parku Zdrojowym i, i Norweskim.
Absolutnie.
Absolutnie nie są. Jest tyle miejsc ciekawych do, do odkrycia. Codziennie chodzimy, codziennie odkrywamy nowe ścieżki, nowe, tak jak już tu siostra powiedziała, nowe miejsca. Przecudne skałki, jeziorka, no jeziorka, stawy są piękne. No jest naprawdę cudownie. Zapraszamy. Jest cudownie.
No ja też zapraszam, bo od niedawna korzystam, ale po prostu nie mogę się nasycić, a panie też mówią chociaż... A ile lat panie tu mieszkacie? Czy jesteście urodzone tutaj?
O, to ja tutaj mieszkam.
Ja mieszkam, dwa, to znaczy ja w ogóle z Jeleniej, ale w Cieplicach mieszkamy dwadzieścia, chyba trzy lata.
Mhm. dwadzieścia trzy lata. I, i dwadzieścia trzy lata nie można się nasycić.
Nie można, nie.
No proszę.
Bo nawet idąc do parku, to wydaje się, że jestem na wczasach.
No ale
Świetnie.
Tak.
Barska, Karpacz, przecież tutaj no wszystko jest w zasięgu ręki. Dosłownie.
Fantastycznie.
No, jest naprawdę cudownie. My jesteśmy zachwycone i nie przeniosłybyśmy się w
Zapraszamy i, i nawet
<laughs>
inne miejsce.
ja z Jeleniej Góry przeszłam, ale w życiu bym już nie wróciła do, do miasta, do Jeleniej Góry.
Świetnie, serdecznie dziękuję z zaproszenia. Pewnie ktoś skorzysta, bo ja właśnie panie poprosiłam, żeby opowiedziały właśnie po to, żeby was zaprosić. Zapraszamy.
Dzięki również.